W dzisiejszym odcinku będziemy jak co dzień opisywać polską patologię i mniejszość demograficzną. Chociaż ja wiem, że to jest mniejszość. W sumie ktoś musi zapierdalać. No ale... Tak, bushmany już od pół godziny albo i lepiej, bo od pół godziny dopiero nie śpię, wykrzykują swoje standardowe hasła propagandy, czyli było miło, ale się skończyło. Tomek to się uśmiał, jak żeś to wszystko porozkminiał. Nie znasz ruskiego, to chuj ci w dupę. Nie znasz angielskiego, to też chuj ci w dupę. No i inne takie zwroty grzecznościowe ze strony cygańskiego taboru przyjezdnych tutaj okolicznych zasiedleńców. Mówię cygańskiego taboru, bo nieodolniona działka, dom bez numeru, dla mnie to jak cygański tabor. Zawsze można podnieść i ten wywieźć, nie, jak cygan. Dzisiaj jestem, jutro już mnie nie ma. Chodź, Freja. Nie podniecaj się. Już, spokój. Hej, świnio. No już się napodniecałeś i będzie sranie, tak? O, fabrykowanie dowodów. Freja. Tak, i to właśnie ten cygański tabor niestety ma to do siebie, że czuje się jak najbardziej upoważniony do bycia tutaj i jeszcze robi z siebie tutaj jakby miejscowego, lokalnego, jakby to powiedzieć, leśniczego, czy dzielnicowego, kurwa myśliwego.
Chodź, zostaw tego kota. On uważa, że to jest kurwa linia królewska rodu kurwa Zawiszy Czarnego i on tu ma tutaj lubelskie, to jest w ogóle jego, on co robi i w ogóle to chce. Wyjebane. I czego się słuchać? Ja mówię, to ja już wiem, skąd się wziął ten czarny. Bo dobrze się chował. Nie było go widać, był taki czarny, że nie było go widać. Się dobrze chował. To jest na pewno to. Wiecie, bo to często nawet nawiązuje do gier. Jak masz jakąś taką skradankę z opcją skradania, to zawsze jest tak, że wejście w cień powoduje, że jesteś praktycznie niewidzialny, tak? Chociaż mało kto bierze pod uwagę kąt padania światła i że z odpowiedniego kątu faktycznie może być niewidzialny, patrząc na cień jakiegoś obiektu, wzdłuż którego idziesz, ale z innej perspektywy, z boku już będziesz widoczny. Ciekawe. No ale czarny to czarny, może był kiedyś ciemny, tylko zmienili. Nie wiem. Nie wiem. Nie chcę tutaj nikogo specjalnie obrażać, tylko powiedzieć prawdę, ewentualnie popolemizować. Powrzucać małe kotwiczki, na których można się zaczepić i rozwinąć temat. Bo cóż innego nam zostaje do roboty, jak nie odkrywać prawdę taką, jaką jest naprawdę, a nie na niby. Nawet podręczniki do historii się zmieniają w swoich opisach. Okazuje się, że to nie Zygmunt zabił Pawła, tylko Paweł Zygmunta, bo mu Helga zabroniła zabijać świnie, kupić tamto, a tamto sprzedać. No, a później się wychodzi na kąt, że to wcale nie była świnia, tylko że Zygmunt to był świnia i był zazdrosny i go zabił. No. Takie życiowe, kurwa, scenariusze, no. To się nie ma co oszukiwać. Samo życie.
Mięcho się pichci. Co się tam dzieje? Nic się nie dzieje. Oddajcie mi S22. Hopie, trzeci tydzień, kurwa. Trochę przegięcie. Ale niby ma do 21 dni z tego co pamiętam. Jak się kurwa poślizgnął chociaż dzień, będę zdenerwowany, muszę sprawdzić, ale chyba... Kojarzy mi się, że 2 tygodnie, ale mam wrażenie, że to jest moja pomyłka i że mają po prostu 21 dni, 3 tygodnie. No to... A już minęło chyba ponad 2. Chyba leci trzeci. O, już się zaczyna. Słyszysz w dupę? I już go tam prosi o 2 palce. Boże. Dobrze, jeszcze fistingu nie uprawiają, bo to w tym wieku nie wiadomo, co tam człowiek naćpany, jeszcze pijany. Znieczulenie dodatkowe. Jakieś tam paranoje w głowie, to różne tam rzeczy odchodzą. Znacie ten dowcip, jak chłop babie robi dobrze ręką i nagle tylko no fisting właśnie chodzi o ten. I wyciąga rękę, ale gubi zegarek, nie? No i zegarka nie ma na ręce, zagląda do środka, a tam tylko dwie pary oczu świecą. A co wy tu kurwa robicie? A ty co? No ja zegarka szukam, a wy? Człowieku, to czołg zostawiliśmy 2 lata temu i nie możemy znaleźć, mówię. No ale to jest taki hardcore. Dzieci, nie słuchajcie, nie uczcie się, bo to... Nie wiem, macie ofiarę w okolicy, 2 palce w dupę, to nie wiem co tam się stało. Ale to za dużo, to niezdrowo. Może po prostu, nie wiem, zatwardzenie miała i chciała sobie jakoś poradzić z tym. Ale nie tak się robi, to trzeba się napić mleka i wody i bigosu najeść. Albo nie wiem, kawa, papieros, o. Taka mocna kawa z mocnym pierdolnięciem, jak już zacznie dobrze telepać, to wtedy papieros i człowieku kibel masz murowany, nie trzeba sobie 2 palców w dupę wsadzać.
Przegięcie, no nie wiem. Chyba że nie wycelowała z tamponem i ten. I później trzeba było wygrzebać. Nie wiem, nie wiem, nie wiem. Ciężko powiedzieć. Chodź, świnio, Tigera nie ma, gdzieś tam sobie pomyka. Ale nie ma co jeszcze bardziej Nataszę traumatyzować, bo to już trauma podobno. Da jeszcze tutaj taki roast, to całkiem będzie. To już leczenie będzie psychiatryczne. Chodź, zostaw to tam, masz tylko kasztany. Chyba że się skasztaniłaś. Skasztaniłaś się, tak? Freju. Chodź. Powinienem mieć biały środkowy palec w nowej rękawiczce, bo na czarnym tym wichajsterstwie się nie odróżnia. Cygany spółka z o tam już się podnieca znowu. O, Tiger! Tiger! Tiger przyleciał. Już drugi dzień zaczyna mi się układać w rękach, jak śpię. Budzę się rano, a tam Tiger. Zazwyczaj już jej nie było w rękach. Czy tam gdzieś tam rano z nami nie spała. A ten... Bo to różnie. Ale już któryś dzień z kolei ja się budzę, a to w rękach mi leży gdzieś tam. Freja, daj się spokój. Что ты делаешь, сука? Chodź. Zostaw. Freja.
Chyba ruski rozumie coś tam. W sumie husky. Mówię syberyjski, nie? Może coś tam ruski. Trzeba kogoś, kto dobrze ruski zna, żeby z nią pogadał. No bo ja faktycznie nie znam. Chociaż kiedyś się złapałem na tym, że jak się napiłem i oglądałem film jakiś tam, z jakiejś wyprawy, kurwa, zimowej, to mi było dużo łatwiej zrozumieć. Ale tam co któryś wyraz łapałem i to dość często, gęsto, tak, nie? Coraz bardziej się zacząłem wkręcać. A tak oto różnie. A tam. No raz ja.